To my czujemy się wypaleni, czyli też kwestia techniki, w jaki sposób badamy to wypalenie zawodowe, powoduje, że możemy uzyskać takie czy inne alarmujące lub mniej alarmujące wyniki, chociaż nawet ta jedna osoba czy kilka osób to jest bardzo ważne, żeby zobaczyć, dlaczego to się wydarzyło. I druga kwestia. Wypalenie zawodowe stało się takim hasłem trochę. I ja czasem mówię menedżerom, no dobrze, mówicie o wypaleniu, ale co rozumiecie przez to wypalenie zawodowe? No i tu się zaczyna problem, no, że komuś się nie chce przychodzić do pracy, no to pewnie jest jakimś jednym z objawów. Ale jakbym zapytał o takie trzy składowe tego wypalenia zawodowego, związane z ogólną moją energią, taką fizyczną i psychiczną, z moim oddaniem pracy i z przekonaniem o własnej skuteczności, to nie każdy tak rozumie wypalenie zawodowe.